Hej kochani! Dzisiaj jesteście moją bestie i spędzacie ze mną super self care day. Zapraszam do oglądania. Ale najpierw śniadanie, żeby mieć dużo siły. Bardzo piękna, estetyczna moja owsianka bez owsa, bo okazało się, że <laughs> nie mam owsianki, także mam tylko jogurt grecki z malinami. Tutaj już mniej estetyczny mój ulubiony chlebek po prostu z humusem. No i słuchajcie, woda. Pijcie wodę, moi kochani, bo skończycie jak ja, czyli marnie. Ja jestem tak odwodnionym człowiekiem, że tego nie da się opisać. Prawie wcale nie piję żadnej wody, więc ostatnio uczę się od nowa pić wodę, bo po prostu moja skóra bardzo cierpi. Nagrywam ten film dzień po walentynkach, więc dzisiaj mamy w sumie taki dzień singla. Ja singlem nie jestem, wczoraj spędziłam bardzo fajne walentynki z moim chłopakiem, ale stwierdziłam, że dzisiaj będę miała właśnie taki dzień dla siebie, takich po prostu miłych rzeczy dla mnie. I w ogóle słuchajcie, to jest pierwszy film teraz, który nagrywam po tej bardzo długiej przerwie, bo to się dzieje przed Rzymem. <laughs> Jeszcze nie poleciałam do Rzymu, a wy już pewnie vloga z Rzymu widzieliście. Bardzo się cieszę, że wróciłam do was, bo no ja wiem, ja wiem, ja wiem, że była długa przerwa, ale ja nigdy się z wami nie pożegnałam i pewnie jeszcze wiele razy się tak z wami nie pożegnam. Kiedy mam brak weny, to nie lubię nagrywać, a kiedy jest wena, no to kochani, dzieje się. <laughs> Pierwszą rzeczą, którą dzisiaj zrobimy, będzie wizyta u fryzjera, ponieważ to, co się tutaj dzieje, to to pozostawia wiele do życzenia.
Tym razem bez większych zmian, chociaż nie powiem, od jakiegoś czasu kusi mnie, żeby troszkę poszaleć z włosami, a jak, no to już sami posłuchajcie.
Tak mnie cały czas kusi, żeby sobie zrobić te włosy takie trochę brzoskwiniowe, ale mama mi nie pozwala.
Tak, mam dwadzieścia pięć lat, ale opinia własnej mamy to bardzo ważna opinia, okej?
Nie ma lepszego uczucia u blondynek niż świeżo zrobione włosy. Powiem wam to każda farbowana blondyna. Po prostu ja się już czułam taka brudna, po prostu już tu miałam za duży ten odrost. Trzy godzinki ponad zleciały. Jeszcze w ogóle słońce wyszło. Wiecie, jak dawno ja nie widziałam słońca? Może kiedy już widzicie ten film, to już jest ładna pogoda, ale naprawdę, słuchajcie, ostatnie dwa tygodnie to depresja totalna. Miałam sobie od razu pójść coś zjeść, ale przejeżdżałam teraz obok lumpeksu, do którego kiedyś chodziłam mega często jako małolata. I w sumie wiecie co? Bardzo chętnie bym tam teraz poszła, a dzisiaj jest mój dzień. Robię sobie rzeczy, które sprawiają mi przyjemność, więc zdecydowanie jeszcze pójdziemy wcześniej do tego lumpeksu.
Od kiedy pamiętam, zawsze bardzo lubiłam chodzić do lumpeksów, ponieważ można znaleźć tam rzeczy unikatowe, które ma bardzo mało osób i przy okazji w bardzo fajnej jakości.
Chyba nawet mi się poszczęściło, mam wrażenie, że trafiłam na pierwszy dzień, kiedy wszystkie rzeczy są, bo jest tego strasznie dużo.
Powiem Wam, że nie pamiętam, kiedy ostatnio kupowałam jakoś więcej rzeczy w lumpeksie. I teraz zauważyłam jedną bardzo znaczną zależność. Otóż, no, lumpeks już wcale nie jest tak tanią rzeczą. W sensie, kiedyś naprawdę jak byłam małolatą, to potrafiłam za dwadzieścia złotych kupić pięć rzeczy. No, teraz prawie stuwa za trzy. No, nadal jest to bardzo mało, ale no, warto zauważyć, że jest to lumpeks. Po lumpeksowym shoppingu zabrałam samą siebie na randkę do kawiarni. Powiem Wam, że uwielbiam to robić. Naprawdę, chodzenie samej do kawiarni to jest moje ogromne guilty pleasure. Niestety niezbyt często mam na to czas, ale jeśli tylko nadarzy mi się okazja, to uwielbiam to robić. Po prostu nie ma nic lepszego niż siedzenie sobie w spokoju, przeglądanie powoli Pinteresta, zapisywanie sobie inspiracji i picie dobrej maczy. Macza musi być dobra.
Już totalnie wyszłam z sprawy, jeśli chodzi o vlogowanie w miejscach publicznych, gdy jestem sama. Gdy jestem z kimś, to jeszcze, ale sama to tak... No i kochani, ym, jeszcze muszę się znowu rozkręcić. Kiedyś robiłam to bez problemu. Teraz to tak muszę sobie znaleźć dobre miejsce ustronne i wtedy dopiero daję sobie radę.
Tak się złożyło, że byłam dzisiaj również zaproszona do pewnego spa w Łodzi. No i oczywiście musiałam skorzystać z tej okazji. No kto by głupi nie skorzystał. I słuchajcie, ja już jestem po wizycie, bo generalnie przed wizytą byłam troszkę spóźniona, bo szukałam miejsca dookoła, żeby stanąć autem. E, także wtedy jeszcze wcześniej nic nie nagrywałam, już jestem po, jestem bardzo zrelaksowana po moim masażu relaksacyjnym całego ciała. Po prostu czuję się taka, jak taka wiotka ryba. E, także zobaczcie, e, jak było tam w środku, ponieważ również tam coś nagrałam. Masaż relaksacyjny to idealny prezent, jaki możecie sprawić samej sobie. Zresztą nie jest to tylko prezent dla ciała, ale również dla duszy, który pozwala oderwać się od codzienności i zatroszczyć o własny dobrostan. Masaż relaksacyjny to nie tylko luksusowa przyjemność, ale przede wszystkim inwestycja w własne zdrowie. Zresztą zobaczcie, jaka ja byłam po nim zrelaksowana i rozluźniona. Patrzcie, jak sobie pięknie odgniotłam czoło.
Ja już w domu i Boże, jak mi dobrze jest po tym masażu. Ja byłam strasznie spięta od jakiegoś czasu, bo w ogóle jakiś czas temu miałam operację kolejną na moje oko. Tak, to nie jest ta sama co rok temu, tylko znowu miałam już trzecią operację. No i ja po tej operacji nie mogłam chodzić na żadne zajęcia taneczne, a to jest moja jedyna forma ruchu. No i przez to, że w ogóle się nie ruszałam, to byłam po prostu taka spięta, mięśnie po prostu czuły, że nie ma tego ruchu. No i y, naprawdę masażyk bardzo mi pomógł. Także y, polecam masaż relaksujący,
W sensie relaksacyjny oczywiście.
jeśli y, właśnie macie bardzo spięte mięśnie.
Zrobimy sobie mini haul zakupowy z lumpeksu. W ogóle nie mierzyłam tych rzeczy, więc zobaczę, jak w ogóle w nich wyglądam. Wzięłam taką koszulę w paski biało-różowe i ona jest w stu procentach z bawełny, także mega fajny skład. Kosztowała trzydzieści cztery złote. Firma Gina Tricot, znacie? Ja nie. <laughs> Nie wiem, co to jest, ale bardzo fajna. Ja właśnie teraz mam taki styl, taki wiecie, że lubię nosić właśnie koszulę, właśnie takie pod bluzy na przykład, więc coś idealnie dla mnie. Tutaj już nie patrzyłam na składy i nawet na firmy nie patrzyłam i okazuje się, że wzięłam taki oto sweterek z H and M-u, w sensie z lumpeksu, ale on jest z H and M-u, także tak wygląda. W ogóle ma takie dosyć krótkie te rękawki, ale chyba jak go założę tak wiecie, typowo na ramiona, to będzie wyglądał ok. Tutaj również firmy nie znam, ale taka kamizelka za dwadzieścia pięć złotych. W bardzo dobrym stanie jest, jeśli chodzi o, wiecie, o jej jakość. Nie jest w ogóle zniszczona. A z czego ona w ogóle jest? No kochani, sześćdziesiąt procent bawełna, więc nie jest źle. No powiem wam, że ta koszula leży świetnie. Jestem mega zadowolona z jej zakupu. Sweterek też bardzo fajnie. W ogóle teraz odkryłam, że on jest z działu Kids. W ogóle nie jestem zdziwiona, bo ogólnie na przykład z Zary to ja tylko rzeczy dla dzieci prawie kupuję, bo wszystko dla dorosłych jest na mnie za duże. <laughs> Życie Liliputa, pozdrawiam. Tutaj to w ogóle nie jestem przekonana, czy podoba mi się kolor tego swetra, ale bardzo chciałam właśnie kupić taki sweter, bo one są teraz takie bardzo modne, że właśnie mają te odkryte ramiona. No i on generalnie, jeśli chodzi o krój, to jest jednak super. A ten kolor to takie sześć na dziesięć, ale może się do niego przekonam. Bardzo spoko on wygląda ze spodniami, które mam właśnie na sobie. No, ledwo je widzicie, never mind. Ponosiłam go pięć minut i jest spoko. Jak wam w ogóle wcześniej mówiłam, wczoraj były walentynki i ja nie mogę się po prostu przestać zachwycać, jaki piękny bukiet dostałam od mojego chłopaka. No po prostu a, uwielbiam czerwone róże. On o tym w sumie nie wiedział, ale już chyba wie, bo powiedziałam z milion razy, jaki on jest piękny. Wiecie, co jest lepsze od sushi w walentynki? Sushi, które zostanie na dzień później, gdy nie masz totalnie nic gotowego w lodówce i to jest twoje jedyne zbawienie jedzeniowe, a jestem już mega głodna, bo jedyne co dzisiaj jadłam, to to, to co widzieliście. Także biorę się do jedzonka. W ogóle, słuchajcie, ten dzień był świetny. Uwi- ja po prostu uwielbiam takie robić sobie randeczki sama ze sobą, po prostu ja, jej to, ja ich totalnie potrzebuję. I ja na ten dzień w ogóle, słuchajcie, dowiedziałam się, że będę miała taki dzień już z jakieś dwa tygodnie temu. I ja po prostu odliczałam do tego dnia, kiedy będę miała taki w końcu dzień dla siebie. Serio, polecam chodzić sobie na takie e, randeczki samemu ze sobą. Ja wiem, że niektórzy e, niekomfortowo się czują na przykład w jakichś miejscach publicznych sami, typu właśnie kawiarni i w ogóle, ale serio, jak już się nauczycie, to jest po prostu taka przyjemność. Ja po prostu uwielbiam posiedzieć sobie sama, sama ze sobą i po prostu, nie wiem, siedzieć w swoich własnych myślach. Mnie to tak odpręża. W ogóle dzisiejszy dzień idealnie, po prostu potrzebowałam tego bardzo.
Takiego dnia nie mogę przypieczętować niczym innym lepszym jak dobrym masażem twarzy. Kupiłam sobie taki niedawno e, kamień jadeitowy, to się chyba tak nazywa. E, w każdym razie już miałam kiedyś taki, ale on mi dosłownie zaginął. Nie, nie, nie mam pojęcia, gdzie on jest. On w Action kosztował mi jakieś pięć złotych, więc generalnie nie jest to wcale jakiś e, duży wydatek, wręcz prawie żaden. A jeśli robicie nim regularne masaże, no to powiem wam, że naprawdę widać efekty. Ja sobie właśnie lubię tak porządnie wymasować tą buzię, no i pójść właśnie z nią spać. Podobno w ogóle powinno się to robić rano, ale ja nigdy nie mam czasu rano, żeby masować tą twarz, także y, robię to wieczorem. No chyba nie popełniam jakiejś wielkiej zbrodni. Powiem wam, że ja bardzo miło spędziłam z wami dzisiejszy dzień i mam nadzieję, że wy również spędziliście miło ze mną te kilkanaście pewnie minut w filmiku. Ja już będę się z wami żegnać i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym vlogu. Siemka!